Poznaj tajne techniki Josepha Murphy'ego, aby przekonać się, czy naprawdę potrafisz wykorzystywać moc swojej podświadomości. Kiedy wejrzysz umysłem w swoje wnętrze, odkryjesz skarbnicę niewyczerpanych bogactw. Twoja dusza kryje złotą żyłę, której odkrycie zapewni ci wszelkie dostatki, jakich spodziewasz się po szczęśliwym życiu. Wielu ludzi dlatego przypomina lunatyków, że wewnętrzne zasoby mądrości i miłości pozostają przed nimi ukryte. A przecież każdy może czerpać z tego źródła, ile dusza zapragnie. Namagnetyzowany kawałek żelaza unosi ciężary, które dwunastokrotnie przekraczają jego własny ciężar. Jednak kiedy go rozmagnetyzować, ten sam kawałek metalu nie ruszy z miejsca nawet piórka. Porównanie to można odnieść do człowieka. Osobnik przepełniony magnetyczną siłą pewien jest wiary we własne siły. Wie, że urodził się po to, by zwyciężać i odnosić sukcesy. Osobnika rozmagnetyzowanego natomiast nękają lęki i wątpliwości. Kiedy nadarza mu się jakaś korzystna okazja, mówi do siebie: nic z tego nie wyjdzie, będzie mnie to kosztowało majątek, albo wystawię się tylko na pośmiewisko. Ludzie o takim sposobie myślenia nigdy niczego w życiu nie osiągną. Brak im odwagi, by iść naprzód, przez co bezradnie pozostają na lodzie. Ty jednak poznasz rozwiązane zagadki i jak magnes będziesz przyciągać do siebie pomyślność, bogactwo i władzę. Gdy tylko nauczysz się wyzwalać cudowną moc podświadomości, twoje życie wypełni nieprzeczuwalne bogactwo, władza, zdrowie, pomyślność i radość. Mocy tej nie musisz zdobywać, ty już ją masz. By z powodzeniem ją stosować we wszystkich dziedzinach i we wszystkich aspektach życia, musisz jedynie pojąć własną naturę i sposób działania. Psychiczne i umysłowe procesy we własnym wnętrzu zaprzątają garstkę światłych ludzi. Pamiętaj jednak, że to właśnie twoje życie wewnętrzne, czyli myśli, uczucia i wyobrażenia stworzą świat zewnętrzny. Kapitan jest panem statku i wszystko dzieje się tam według jego woli. W przenośnym sensie twoja świadomość pełni rolę kapitana, który rozkazuje. Ciało zaś i wszystkie dotyczące sprawy można porównać do wspomnianego statku. Twoja podświadomość wykonuje bowiem wszelkie rozkazy, jakie pod postacią osądów i przekonań przesyła jej świadomość. Gdy wszystkim wkoło powtarzasz: na to mnie nie stać, wtedy podświadomość łapie cię za słowa i pilnuje, żebyś tak naprawdę nie mógł, nie mogła kupić sobie upragnionej rzeczy. Dopóki będziesz wbijać innym i sobie do głowy, że nie stać cię na samochód, podróż do Ameryki, dom i tak dalej, możesz być pewien lub pewna, że podświadomość weźmie to jako rozkaz.
Nie mów, tego nie potrafię. Twoja podświadomość będzie cię trzymać za słowo i zadba o to, żebyś tak naprawdę nie mógł tego zrobić, aby brakło ci potrzebnych środków albo umiejętności. Zamiast tego z wiarą w siebie stwierdzaj: siła mojej podświadomości otworzy mi wszystkie drzwi. Musisz zmienić nawyki myślowe, a odmienisz swój los. Wszelkie sugestie i podszepty mogą ci tylko zaszkodzić. Twoje myśli są tylko twoje i ty masz nad nimi władzę. Wystarczy, że odrzucisz cudze sugestie i poglądy, skupiając swoje myśli jedynie na rzeczach pozytywnych. Tylko ty decydujesz o jakości swoich reakcji. Waż starannie słowa, bowiem każda nieprzemyślana sylaba zemści się na tobie. Nigdy nie mów, to nie wypali, stracę pracę, nie mam na zapłacenie czynszu. Twoja podświadomość nie zna się na żartach. Urzeczywistnia każdą myśl. Twój umysł nie jest ani dobry, ani zły. Żadna siła nie jest w naturze zła. Od ciebie zależy, jak wykorzystasz moce natury. Uważaj swojego umysłu tylko po to, by wspomagać bliźnich dobrym słowem, życzliwością i budzić w nich zachwyt. Nigdy nie mów nie potrafię. Pokonaj lęk następującym stwierdzeniem. Dzięki bezgranicznej mocy podświadomości nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Tak jak rura nadaje kształt płynącej przez nią strudze wody, tak i twój sposób myślenia nadaje życiu kierunek i sens. Dlatego z całym przekonaniem powiedz sobie: bezgraniczna moc uzdrowicielska mojej podświadomości przepływa przeze mnie całego. Pojawia się harmonia, zdrowie, spokój, radość i materialny dostatek. Uznaj własną podświadomość za mądrego i drogiego towarzysza życia, który pójdzie z tobą wszędzie. Uwierz, że to jej siły ożywią cię, oświecą cię i podsypią dobre pomysły, a wtedy wszystko się ułoży. Bo przecież nawet w Biblii było napisane: każdemu dzieje się wedle jego wiary. Wiara to nic innego jak pewna myśl albo stan, który świadomość, a tym samym i podświadomość uznaje za prawdę. To jest mocne przekonanie, które samo się urzeczywistnia. Wybierz sobie ideę lub wizję i plan, którego urzeczywistnienia chciałbyś się doczekać. Myśl o tym albo wyobrażaj sobie to. Dzięki temu, że plastycznie wyobrażasz sobie jego realizację, tak się właśnie stanie. Jeśli z niezachwianą wiarą wyobrażać sobie będziesz spełnienie Twoich pragnień, Twoja modlitwa zostanie wysłuchana. Terapia modlitwą polega na konkretnych działaniach umysłu skierowanych na wyraźny cel. Załóżmy sobie, że chcesz tą metodą pokonać jakąś trudność. Zdajesz sobie sprawę, że kłopoty, choroba albo cokolwiek innego została spowodowana przez negatywne myśli, które co gorsza, umocnione strachem, wyryły się w twojej podświadomości. Z drugiej strony masz krzepiącą pewność, że jeśli tylko przegnasz wszystkie czarne myśli, zdołasz ten ciężar zrzucić. Przemów zatem wprost do swojej uzdrowicielskiej mocy, jaka spoczywa w twojej podświadomości. Przypomnij sobie, jak jest to wielka i mądra siła. Pamiętając o tym, postaraj się pokonać strach i wszystkie fałszywe wyobrażenia, jakie zagnieździły się w twoim umyśle. Jeśli wierzysz w coś, podświadomość, niezależnie od twojego obiektywnego nastawienia, będzie kierować się wyłącznie daną sugestią i twoje pragnienia się spełnią. Dla fizycznego uzdrowienia pożądane jest oczywiście, aby przekonanie subiektywne pokryło się z obiektywnym. Jeśli zdołasz tak odprężyć umysł i ciało, że twoja podświadomość stanie się szczególnie podatna na subiektywne wrażenia, bezgraniczna wiara nie będzie konieczna. Na przykład, jeżeli cierpisz na jakąś chorobę, spróbuj wyrobić sobie nawyk powtarzania przed zaśnięciem następujących wolnych od jakichkolwiek wątpliwości myśli. Każda komórka, każdy nerw, każda tkanka i każdy mięsień oczyszcza się w tej chwili i zdrowieje. Wkrótce mój organizm odzyska równowagę i zdrowie. Wyobraź sobie najbardziej wyraziście, jak tylko potrafisz, spełnienie swoich pragnień i uznaj, że już się urzeczywistniły. Jeśli nie zabraknie ci wytrwałości i koncentracji, sukces nie każe na siebie długo czekać. Szlachetne myśli wejdą ci w nawyk i zmienią się w szlachetne czyny. Na podświadomość najłatwiej wpłynąć w stanie zbliżonym do snu, ograniczając do minimum wszelkie świadome wysiłki. Wprawiwszy się w taki stan, drogą czystej koncentracji umysłu można wpoić podświadomości upragnione wyobrażenia. Upragnione wyobrażenia najłatwiej i najskuteczniej można zasugerować podświadomości wtedy, kiedy zewrze się je w zwięzłym, łatwym do zapamiętania zdaniu i powtarza się przed snem jak kołysankę. W stanie półsnu wyłącza się wszelkie świadome wysiłki. To właśnie przed zaśnięciem i zaraz po przebudzeniu świadomość jest najmniej aktywna, a podświadomość najbardziej chłonna. W tym stanie należy się jak najmniej przejmować negatywnymi myślami, które kiedy indziej hamują dynamikę pragnień, uniemożliwiając podjęcie ich przez podświadomość.
Załóżmy, że chcesz wyzwolić się z jakiegoś nałogu. Przybierz wygodną pozycję, odprężając ciało i umysł. Wprowadziwszy się w ten rodzaj półsnu, powtarzaj z całym wewnętrznym i zewnętrznym spokojem jedną myśl, jaką chciałbyś, by cię uspokajała do snu. Na przykład, wyzwoliłem się z nałogu, odzyskałem w pełni równowagę i spokój ducha. Codziennie rano i wieczorem powoli i spokojnie, ale żarliwie powtarzaj to zdanie kilka razy. Za każdym razem, kiedy tylko emocjonalna skuteczność tych słów będzie rosła, poczujesz się w pełni sił. Zdarzy się to, co postanowisz i uznasz za słuszne. Wybierz zatem harmonię, zdrowie, spokój, pomyślność i dostatek. Człowiek stanowi sumę swoich myśli i wyobrażeń. To, czy powstrzymasz się od tych negatywnych, zależy tylko od ciebie. Ciemność płoszymy światłem, chłód ciepłem. Negatywne myśli zaś wyłącza się najskuteczniej przez pozytywne myślenie. Obstawiaj z naciskiem przy dobru, a zło zniknie. Co 11 miesięcy ciało ludzkie odnawia swoją materię. Zorganizuj więc sobie ciało od nowa przez trwałą i pozytywną podstawę zmiany. Zdrowie jest normą, choroba jest odstępstwem od niej. We wszystkich istotach tkwi zasada harmonii. Myśli zaznaczone zazdrością, lękiem, troską czy wrogością niszczą nerwy i gruczoły, pociągając za sobą wszystkiego rodzaju duchowe i fizyczne cierpienia. To, co świadomie twierdzisz i uznajesz za słuszne, przybierze postać w twoim umyśle, ciele i życiu. Stwierdzaj tylko dobre rzeczy, a życie będzie dla ciebie radością. Wytężanie umysłu na siłę tylko po to, by wymusić coś, nigdy nie daje wysiłku. Podświadomość reaguje tylko na mocne i głębokie przekonanie w świadomości. Niektóre porażki tłumaczymy utartymi ogólnikami w rodzaju: z dnia na dzień jest ze mną coraz gorzej, dla mnie nie ma wyjścia, tu nie ma mocnych, beznadziejna sprawa, głowa mi wysiada. Takimi formułkami trudno będzie obudzić moce podświadomości. Myśląc w ten sposób, drepczesz w miejscu, ani o krok nie zbliżając się do celu. Jeśli jadąc taksówką przez 5 minut 6 razy zmienisz kierunek jazdy, zdezorientowany taksówkarz nie zechce cię w końcu dalej wieźć. Tak samo jest z twoją podświadomością. Najpierw musisz mieć wyraźną, zarysowaną ideę lub wyobrażenie, a potem niezachwianą pewność, że to się stanie. Tylko twoja mądra podświadomość zna rozwiązanie. Kiedy uświadomisz sobie i zdobędziesz to zrozumienie, wszystko zacznie się dziać według twojej wiary.
Nie należy jednak zapominać, że kluczem do sukcesu jest odprężenie. Ani przez chwilę nie myśl o tym, jak spełni się twoje życzenie. Myśl o tym, że właśnie się urzeczywistnia. Czy pamiętasz uczucie błogiego odprężenia, jakie idzie w parze z wyzdrowieniem po ciężkiej chorobie? Obecność tego uczucia jest pobieżem dla każdej podświadomej reakcji. Wyobrażaj sobie i przeżywaj swoje pragnienia na progu realizacji. Jeśli twoje pragnienie stoi w sprzeczności z wyobrażeniem, to ostatnie okaże się zawsze silniejsze. Gdyby kazano ci przejść po desce leżącej na ziemi, zrobiłbyś to bez wahania. Gdyby jednak ta sama deska znajdowała się na wysokości 10 metrów i tylko jej końce opierały się na ścianach, czy byłbyś skłonny już tak od razu na nią wejść? Twoje pragnienie, by po niej przejść, kłóciłoby się z wyobrażeniem upadku z dużej wysokości. Z pewnością górę wziąłby strach. Chęć wykazania się odwagą obróciłaby się we własne przeciwieństwo, potęgując jeszcze większy strach przed porażką. Jak zatem uniknąć wewnętrznej sprzeczności? Możesz powtarzać na przykład takie zdanie. W dzień i w nocy wszystko mi sprzyja. Stwierdzenie to nie budzi żadnych sprzeczności, ponieważ nie kłóci się ono z podświadomością, więc możesz definiować podobne sentencje, które są prawdziwe jakby dla każdego. Jak nabrać właściwego stosunku do pieniędzy? Posiadane pieniądze pomnożyć możesz w następujący prosty sposób. Powtarzaj parę razy dziennie. Chętnie witam pieniądze, lubię je, korzystam z nich mądrze, z namysłem i w dobrych celach. Potrafię wydawać pieniądze garściami, a wracając do mnie przedziwnie pomnożone. Pieniądze to rzecz dobra, a nawet bardzo dobra. Płyną do mnie zewsząd i w nadmiarze. Dzięki nim robię dużo dobrych rzeczy i pozytywnych rzeczy dla siebie i innych. Mieć sukcesy to znaczy żyć pomyślnie. Kiedy żyjesz w zgodzie ze sobą i ze światem, kiedy z radością oddajesz się ulubionej pracy, jesteś człowiekiem sukcesu. Odkryj swoje wewnętrzne powołanie i pójdź za nim. Jeśli nie wiesz, jaka praca da ci idealną możliwość rozwoju osobowości i wykazywania talentów, módl się o znak, a otrzymasz go. Człowiek sukcesu nie jest samolubny, poczuwa się do służby innym ludziom. Prawdziwy sukces nie istnieje bez wewnętrznego spokoju. Człowiek sukcesu posiada dużą umiejętność wyczuwania się w cudzą psychikę i uczucia. Kiedy wyobrazisz sobie dokładnie swój cel, niezwykła siła podświadomości stworzy niezbędne warunki do jego urzeczywistnienia. Kiedy ktoś marzy o zawodowym awansie, powinien wyobrazić sobie, jak gratuluje mu pracodawca, zwierzchnik albo towarzysz życia.
Obraz ten musi być jak najbardziej zbliżony do rzeczywistości. Trzeba wyraźnie słyszeć głos osoby, widzieć gesty, mieć poczucie, aby ta scena była prawdziwa. Tkwi w tobie nieskończona moc. Kiedy nauczysz się ufać wewnętrznym siłom, w twoim życiu nastanie pomyślność i zrealizują się twoje marzenia. Dzięki niezwykłej sile podświadomości możesz przezwyciężyć każdy problem i każdą słabość oraz urzeczywistnić swoje pragnienia. Musisz wybrać szczęście. Szczęście jest nawykiem. Powtarzaj sobie po przebudzeniu: dzisiaj wybieram szczęście, dzisiaj wybieram sukces, dzisiaj wybieram słuszne postępowanie, dzisiaj wybieram miłość i dobrą wolę wobec wszystkich ludzi, dzisiaj wybieram spokój. Wypełniaj te postanowienia treścią, a w ten sposób wybierzesz szczęście. Musisz naprawdę pragnąć pomyślności. Bez prawdziwego pragnienia nie dojdzie nic do skutku. Twoje pragnienia będą uskrzydlać wiarę i wyobrażenia. Wyobrażaj sobie, że twoje marzenia się spełniają. Zrób to, czego się boisz, a wielki strach minie. Powiedz sobie z całym przekonaniem: pokonam ten strach i wtedy ci się uda. Strach jest największym wrogiem człowieka. To on jest prawdziwą przyczyną wielu porażek, chorób i napięć w stosunkach międzyludzkich. Miłość przepędza wielki strach. Oznacza emocjonalny związek z dobrymi stronami życia. Pokochaj uczciwość, schludność, życzliwość, szczęście, radość. Żyj w radosnym oczekiwaniu wszystkiego, co najlepsze, a wtedy to się stanie. Na koniec chciałabym przedstawić kilka przykładów, jak właściwie formułować zdania, aby przemówiły do swojej podświadomości. Na przykład dla osób, które borykają się z jakąś chorobą, może to być takie zdanie. Każda komórka, każdy nerw, każda tkanka, każdy mięsień oczyszcza się w tej chwili i zdrowieje. Wkrótce mój organizm odzyska równowagę i zdrowie. Dla osób, które szukają inspiracji, które nie wiedzą, jak rozwiązać dany problem, może to być zdanie: jestem wdzięczna, wdzięczny, ponieważ wiem, że czekam i doczekam się słusznej inspiracji. Będę wiedział, jak rozwiązać ten problem. Dla osób, które chciałyby mieć właściwy stosunek do pieniędzy, na przykład może to być bogactwo, sukces, dobrobyt. W dzień i w nocy wszystko mi sprzyja. Albo chętnie witam pieniądze, lubię je, korzystam z nich wszędzie i z namysłem i w dobrych celach. Potrafię wydawać pieniądze garściami, a wracają do mnie pomnożone.
Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał do końca. Mam nadzieję, że zainspirował Was do zgłębienia tajników podświadomości według Josepha Murphy'ego. Jeśli podobał Ci się ten film, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i udostępnijcie go swoim znajomym. Życzymy Wam w roku 2025 pełnego sukcesów, wewnętrznej harmonii i spełnienia marzeń. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.